Dzień doberek, ja jestem Zenek, to jest Fallout Shelter, tak jak widać, kolejny odcinek. Troszkę pograłem poza nagraniem, no niedożo tam może z godzinę, czyli tak <laughs> no dwa odcinki uciekły. Znaczy może nie uciekły, po prostu pograłem poza nagraniem, bo nie było co robić, ja musiałem jakoś tam pozarządzać tym swoim kosmicznym bunkrem, czy też kosmiczną kryptą. Osiągnąłem limit mieszkańców. Muszę wybudować im, kurczę blade, kolejne living quarters. Poza tym wysłałem jednego ziomka, tak jak było widać, wysłałem na eksplorację. On już tam łazi 3 godziny. Miał fajne przygody, nawet jedną misję miałem. Łaziłem po jakimś, kurczę, po takim centrum handlowym, musiałem wybić tam do nogi Raidersów. Trochę giru już na sobie ma, czy też z sobą ma jakąś, kurczę, nawet z shotguna jakiegoś znalazł. Fajny był pojedynek z tymi Raidersami, szkoda, że go nie nagrałem. No ale to mówię, no tak grałem poza, że tak powiem, nagrywaniem, poza nagraniem. Nie wiedziałem, że on akurat znajdzie jakieś tam, kurczę, centrum handlowe i będę musiał je zwiedzać. Dobra, mam trochę hajsu, więc wezmę, wybuduję sobie to living quarters w tym miejscu. Tak, żeby ta ziomalka mogła urodzić Józefa. Dobra, to teraz tak, jaki ja tu mam limit? 52. 52, wszystko wymaksowane, choć trochę wody brakuje. Można by ją przeraszować, tą wodę. Sukces! I mam 1000, 1856 uzbierałem wody. Potrzebuję 2000 litrów. I dostanę boksa. Gdzie są te kurna objectivesy? Obiektywy, no więc dostanę jednego boksa. Mam zebrać 7 jakichś złomu, 7 jednostek, czy tam 7 części złomu. No ten już trochę tego złomu nazbierał, ten ziomek, na tej wycieczce. No w 7, może dwie sztuki zebrał. Tylko nie wiem, czemu tego nie zaczął. Ej, drugą kurtkę znalazł? Wow. No spoko. Porobił Radroacha. Już poziom trzeci awansował ładnie. On wyruszył, jak miał poziom drugi. Gdzieś w połowie, a teraz już ma trzeci. Więc całkiem spoko. A, dobra, radio można tam zdać sobie spokój z tym radiem, bo jest beznadziejne. A, okej. Okej. 1800 hajsiwka, tak jak widać, no już się trochę rozrósł ten mój, kurczę, moja krypta.
Wybudowałem sobie Outfit Workshop, czyli teraz mogę produkować rzeczy. Czyli ciuchy. Co ja bym chciał zrobić? Pre-wear Suberdine. Tego nie chcę. Armored Vault Suit. Chyba tego nie mogę budować, bo nie mam rękawic, kurczę blade. Tych baseballowych. Dobra, zbierzmy tą wodę. Ile mamy? 1890. To może przeraszuję. I dostanę lunchboxa. Sukces. To ciśniemy. Czy mi to z tego wyjdzie? Sukces. Jeszcze nie ma 2000, no come on. No jeszcze fail zaliczony. Cudownie, co się tam wykopie? Szczurok, nie, kretoszczury, o, w ten sposób. Zaraz, czy oni mają jakąś broń tutaj, ci goście? To jest pytanie, dobra. Bibigana, o Boże, serio? Dobra, masz Bibigana. Ty masz zardzewiałego Bibigana. Zarąbiaszczo. Powalczą sobie ostro. Okej. Dobra, porobiony drugi, został jeszcze tylko jeden. Do rozpykania. Okej. Porobiony. Ile mam Stimpacków? 8. Spoko loko. 1900. Czy on tu coś wynalazł fajnego? O, 285 expa znowu gdzieś tam wyhaczył. Za jakiegoś karaczanika. Teraz tak, czy ja chcę wypuścić tych gości na misję? Mógłbym przejść się do tego skarbca 333 i chyba to zrobię. Za chwileczkę. Okej, czy ja mogę gdzieś jeszcze przeraszować wodę? Tutaj chyba nie ma sensu. A, jest kredensu, level 5. Zaraz, tego ziomka. O, jest ziomeczek, który daje hajs. Fajnie. Tu się ukrył. Ej, yeah, to mi się podoba. Teraz tak jakąś panienkę trzeba do góry przyprowadzić. Na pięterko. To nie panienka. Tu jest jakaś ziomarka. Dobra, energię mam pod dostatkiem, ona ma charyzmę 2. To spoko loko. Dobra, to tak, wyślemy tych typów na tą imprezę za chwileczkę. Gdzie jest moja chata Overseera? Dobra. Damy im wszystkie, to też damy.
Teraz tak. Eric Prince może iść. Kto tam jeszcze ma jakiś sprzęt na sobie? Job. Gdzie są ci goście, którzy stacjonują w tym? Vault Door. Jest ta ziomalka i ten ziomek. Okej, ten ma laser, ta ma shotguna, bardzo dobrze, a ten ma z kolei baseballa też bardzo, bardzo dobrze. Start now. Dobra, wyślemy ich tak bez Nuka-Coli, ale za chwilę i tak przyspieszę to. Naprawdę jeszcze 8, kurczę, litrów wody brakuje, no come on. Żeby mieć ten lunchbox. Dobra, przyspieszymy to w takim razie. Wszystko już tu porobione. Level up jeszcze. Pociśniemy z Nuka-Colą. Zobaczymy, jak ten kolos z tym baseballem będzie sobie radził. Mam nadzieję, że dobrze. Chociaż on dobrze radził, bo miałem kilka w sumie najazdów Ridersów i dawał radę. Ten typek z tym baseballem. Teraz pytanie, jak wielki jest ten, kurczę blada. Co? Jeden pokój? Łe, to na bogato. Dobra, wbijemy tutaj. Aż normalnie jedno pomieszczenie. Pytanie, co tutaj jest. I'm Overseer Petal. No i co z tego wynika? With the Raiders lately, trust me. Oof, fine. What do we do? Gladly. What can we do to help? Dang it, we got questions and you're going to answer them. Ok, tutaj tak po chamsku. Dobra, pomożemy ziomkom. Jak możemy wam pomóc? Could you kill Frank the Tank? He writes coś tam, coś tam. Co ja dostałem? Complete. Ok, czyli musimy zabić jakiegoś typa porobić. Nuka-Colę sobie weźmiemy. O, panie. To mi się podoba. Klej i tak dalej. No dobra, mamy misję zabicia jakiegoś typa, więc to tylko tyle się dowiedziałem w tej krypcie, tak naprawdę. I to tyle, można wracać. Zbadaliśmy kryptę 333. Are you sure? Of course. Mamy peta, mamy armor piercing hunting gun. Uuu, jakąś ulepszoną strzelbę myśliwską mamy, która się przebija przez pancerz. To grubo. No i cudowny klej. Czyli kropelkę. Tylko nie wiem, czy wracać ich na Nuka-Coli, czy będą z buta szli. Po prostu. Myślałem, że sobie postrzelam, poszaleję tutaj.
A tu nic. Dobra, close, niech oni dojdą sobie tutaj na spokojnie, ile to zajmie. Ten od 3 godzin się człapie, a im to zajmie połowę czasu, czyli 15-14 minut teraz. Dobra, przeżyję to jakoś. A pytanie, jaką ja dostałem misję dodatkową? To jest do skończenia. Bug Hunt. 12 godzin. Kill the glowing rat roach. Aha, to się pojawi chyba nowa misja, jak oni wrócą. Nowe info. Mam nadzieję. Dobra, 2000. Mamy kolejny lunchbox. Tam jeszcze jest pudełko z petem. To fajnie. 2000 hajsiwa na bogato. Tu bym potrzebował jeszcze jedną ziomalkę. Skąd ona była? Czy ona była z elektrowni? Ta. Siła 2. Bardzo dobrze. Cieszy mnie to niezmiernie. Pytanie, czy raiderzy się mnie tutaj nie najadą. Dobra, ten ziomek mógłby skrafcić jakąś broń chyba. Czy ja mogę sobie zrobić pistolecik laserowy? Czy mam coś fajniejszego? 6-7, upiłowany szocior, zardzewiały laserowy pistol. 2,5 godziny. Dobra, niech go zrobi. Na razie nic lepszego nie widzę. Weźmy tą energię, no i zobaczmy, co tam się kryje w tej skrzyni. No, lecimy z tym koksem. Brahim Hinde. Co to jest? Jakaś skóra Brahima? Water 50. Serio? O mój Boże. 100 kapsli. I ostatnia karta, nie jeszcze. Outfit Radiation Suit, badziewie. 500 kapsli. No szału nie ma, że tak powiem. A, tu jest Collect 7 pieces of junk. To jest traktowane jako złom, czyli jakieś kurcze blade. Czyli jakieś boksy. Boksy są traktowane jako złom. No ładnie, mam 7, nie, 7, może 2, 2700 kapsli. Ci obywatele awansują jak szaleni. Jakaś pannica by się przydała. To ma charyzmę 2, ile mogę mieć? 52 i jeszcze mogę 9 dokoptować. Ten daje radę, jeszcze ma jednego Radawaya. No trochę słabo zbiera te rzeczy, że tak powiem. Tylko tyle rzeczy uzbierał. Collect food 1000. Co zostanę za 1000 fooda?
No god damn it. Serio 200 kapsli dostanę? Myślałem, że dostanę jakiegoś lunchboxa czy coś w tym stylu. Come on. A, dobra. Ci są returning. I co oni tutaj? Wonder Glue, jakaś super spluwa. Fantastycznie. No dobra, niech to będzie. Szału może nie ma, ale... No, ten ziomuś buduje ten kurczę laser pistol, to nie buduje. To mogłaby uszyć jakieś ciuchy, ale szczerze mówiąc chyba nie mam zapotrzebowania. Sporo ciuchów, sporo uszyłem tych. Handyman Jumpsuit, który daje agility plus 3, a agility przydaje się w restauracji. Więc trochę im poszyłem tych ciuchów, tych takich ciuchów robotnika tak naprawdę. Handyman to jest taki pomocnik, robotnik, złota rączka, ogólnie złota rączka. Więc złota rączka, która umie zna się nawet na gotowaniu, więc takie złote rączki tu siedzą i gotują <laughs> sobie coś. Skąd ta ziomalka przyszła? Z restauracji? Tak. Ona jest chyba z restauracji na stówę. Dobra, level upik. Okej, 2000. Ładnie. No tak jak widać, krypto naprawdę się rozrasta. Coś rozkminił gościu, 82 expa. Antyrad, 11 steampacków ma z sobą. A tutaj w magazynach ile mamy? Tylko dwa. A, bo oni jeszcze zabrali na tą wycieczkę z sobą kilka sztuk. Oni mają 8 i 2 Radawaye. Musimy wybudować pomieszczenie chyba dla Radaway w końcu, bo one też się przydają od czasu do czasu, a ich na razie nie mogę produkować. A, to by się przydało. Tak naprawdę. Trochę hajsu wydałem już na wyczyszczenie kamieni. Z jakiś 1000 kapsli co najmniej, bo tych kamieni tutaj było już naprawdę sporo. A, kidonki. Collection, tutaj nie ma nic. Dokąd ja mógłbym ich wysłać? 9 minut, zaraz wrócą. Big Hunt, 12 godzin. Trzeba 12 poziomu. To są 4 godziny na dotarcie. Guardian of the Wastes. Mole Rats. Ja to szczury muszę powiedzieć, to jest Daily Quest. Może się wybiorę dzisiaj jeszcze. Dziś od 23, bo oni dotrą tam chyba. No chyba, że odpalę, to zaraz. Pytanie, ile to będzie wymagało tych Nuka Coli, żeby tam dotrzeć od razu. Jak jedną, to można by pocisnąć. Z jedną Nuka Colą. Jak wrócą, to będzie fajnie, bo oni nie są chyba obici w ogóle. Oni żadnego damage'u nie dostali, więc można będzie ich wysłać od razu na następną misję. Tak naprawdę. <laughs> 3000 kapsli. No to już jest, kurczę, przyjemna giereczka, że tak powiem, w tym momencie. Tyle hajsu.
To by się przydało. Science Lab, żeby produkować Radaway, ale to później. Radio to crap. Weapon Workshop mamy. Weight Room do budowania siły na razie nie chcę. Athletic Room też nie chcę do budowania sprawności, chociaż sprawność się przydaje. Armory do percepcji, to by się przydało, do trenowania percepcji tym ziomkom, którzy chodzą na misję. Percepcja jest odpowiedzialna bodajże za ilość strzałów, czy też szybkość strzałów, jakie oni oddają podczas walki. Mam dostęp do fitness rooma, mam dostęp do lounge, w którym mogę trenować charyzmę, szczerze mówiąc nie wiem po co w ogóle, chyba tego nie zbuduję. Tak naprawdę, no jakiś game room, ciekawe co daje. Wymaga 45 mieszkańców. Potrzebuję jeszcze dwóch. Jeszcze dwóch mieszkańców i będzie grubo. A ta już zaciążyła, Jezus Maria. Tu jest pięciu, dobra. To ciśnij ziomalko tutaj. A ta jest w ciąży? Ta jest w ciąży, lol. Ta ziomalka niczym się nie wyróżnia, percepcja. Można by ją posłać tutaj. Charyzma 2 i wszystko w temacie. Szybciej pójdzie. Okay, poziom 12, trochę hajsu będzie. A, gdzie ta ekipa? Exploring, ci wracają, 7 minut pozostało. No to super partia. Dobra, ja będę kończył ten odcineczek. Tutaj już się chyba nic nie wydarzy, chyba że jacyś raidery się nagle wyskoczą. No, więc to tyle. Do zobaczenia w następnym. Oni sobie dotrą na spokojnie, ci goście za 7 minut i spróbujemy ich wysłać na kolejną misję. Zobaczymy, czy uda się wysłać tych gości z Polo Koktą, czy też z Nuka-Colą tutaj na ten Daily Questa. Nagroda to jest jakiś tajemniczy pistolet. Jakaś tajemnicza broń. Level 10. No właśnie, którzy oni mają? Jak to wygląda u nich poziom? Ta ma 11, ta ma 13, ten ma 10. Dobra, cała ta ekipa może iść spokojnie. Spokojnie na tego Daily Questa. To tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.